Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale Team Roślina. Oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, ponieważ mamy jeszcze no cały listopad, no i 30 dni grudnia na wbicie 200 subskrypcji. Zostało do tego celu tylko 30, ponieważ dzisiaj wbiliśmy 170. Za to chciałbym was bardzo serdecznie podziękować, a dzisiaj taki halloweenowy vlog, może nie jest w halloweenowym stylu, ale specjalnie jest nagrywany wieczorem, żeby jakikolwiek halloweenowy klimat pozostał. Mam nadzieję, że zebraliście, jeśli chodziliście po domach, dużo cukierków. Mam nadzieję, że nie musieliście używać psikusów, a jeśli już, to były śmieszne i nieszkodliwe, gdyż mąka i jajka, no, szkodzą, ale drzwią, więc drzwi mają przerypane w 31 października rok w rok. No ale no niestety tak to bywa, no. Ktoś musi zapłacić za święto Halloween. Jest i Puszek 2.0, który sobie odpoczywa. No i jest piękny brzeg Wisły, który bardziej by się nadał do nagrywania Zielonej Przygody. A Zielona Przygoda, no jak wiecie, znika już w zasadzie, kiedy będzie 31 listopad. No to 31 listopada już sobie nie obejrzycie. Dlatego apeluję o to, że jeśli macie jakieś zaległości w Zielonej Przygodzie, to macie tylko czas do 30 grudnia, bo 31 już nie będzie Zielonej Przygody. Zostaną tylko ewentualnie jakieś pożegnania, jednak 31 grudnia będzie odcinek szczególny, ponieważ 31 grudnia rozpoczynamy oficjalnie sezon trzeci, będzie specjał. Wiem mniej więcej, jak on będzie wyglądać. Oczywiście na początku filmu będzie moje podziękowanie za przepiękny rok 2021, który w zasadzie jeszcze trwa i chciałbym go wykorzystać jak najlepiej, gdyż sezon drugi, no, pozostawił po sobie wiele dziur. Jedną dziurę niedługo będziemy naprawiać. Jest to Plants vs. Zombies 1, odcinek czwarty, który mi przyniósł, no, blisko 300 wyświetleń. Myślę, że chciałbym dokończyć Plants vs. Zombies 1. No, przed właśnie 31 grudnia. Mam nadzieję, że mi się to uda, ponieważ już prawie nadrobiłem stracone levele. No, Halloweenu nie będzie za wiele, gdyż intro pozostaje bez zmian.
Tylko miniaturka będzie halloweenowa, więc no, lepsze coś takiego niż w ogóle nic. Prawda? Zresztą jeszcze zrobiłem specjalnie wam klimacik wieczorem. Myślę, że jest to na pewno lepsze niż jakieś dziwne rzeczy i no, robienie ludziom jakichś, nie wiem, jajka w drzwi, chociaż to by było też efektywne. Także no naprawdę bardzo wam dziękuję za te 170 subskrypcji. Jestem pod wielkim wrażeniem, gdyż na początku tego roku nawet nie myślałem o 100 subskrypcjach, a my mamy już cel na 200. Oczywiście w przyszłym roku, na koniec przyszłego 2022 roku, myślę, że możemy postawić sobie za cel 400 subskrypcji. Na razie jednak tego celu nie będę stawiać, gdyż mamy jeszcze ten rok i najpierw wbijmy 200 subskrypcji, gdyż je wbijaliśmy. No wszystko zaczęło się od lipca czy tam sierpnia 2020 roku, więc no minął już ponad rok. Także no w zeszłym roku nie było akurat jakiegoś grudniowego wielkiego endu. Natomiast w tym roku będzie wielki end, gdyż sezon drugi się oficjalnie kończy. To są już ostatnie momenty, gdyż sezon trzeci jest naprawdę, mam nadzieję, będzie gigantyczną zmianą. Przyniesie wiele nowych korzyści. Myślę, mam nadzieję, że przyniesie mi to wiele sukcesów na YouTubie. Choć nie oczekuję, wiadomo, od losu, nie wiem, miliona wyświetleń, chociaż nie ukrywam, że nie pogardziłbym. Na pewno widzę szansę w shortach i Plants vs Zombies ogólnie jako całej sadze. No i w Plants vs Zombies Road Trip, bo będzie najprawdopodobniej pierwszy w Polsce, którym to nagram, tą serię. Będzie ciężko, ale damy radę. To chyba wszystko. Życzę Wam udanego Halloween w ten przepiękny wieczór, gdzie widać most przeróbkowy. Oczywiście przeróbka jeszcze się pojawi, ale to dopiero w grudniu. Trzymajcie się, udanego Halloween. Błaha!